Ten film to wyraz naszej ogromnej wdzięczności dla każdej osoby, która wzięła udział nie tylko w Powstaniu Warszawskim, ale także każdego bohatera i bohaterkę, który walczył przeciwko okupantowi, a motywacją dla niego była wolna Polska. Tym krótkim materiałem chcemy pokazać, jak wdzięczni jesteśmy, że możemy jako wolni spędzać czas w szkole, ale jednocześnie pokazać, jak ważne jest kontynuowanie takich projektów jak BohaterON.
Cześć, szukamy ludzi do odpowiedzi o Powstaniu Warszawskim. Tutaj. O, siema.
Cześć.
Co wiesz o Powstaniu Warszawskim?
Co wiem, myślę, że to było bardzo ważne powstanie, bardzo ważne dla Polaków i myślę, że było warto uczestniczyć.
Tak. A myślisz, że ich bohaterstwo było opłacalne?
Myślę, że tak, bo do dziś pamiętamy ich wielkie czyny.
O, to fajnie. A jak obchodzisz rocznicę Powstania Warszawskiego?
No to wywieszam flagę.
O.
Tak samo jeżdżę do Warszawy na marsz. I tyle.
O, dobra, wielkie dzięki.
No.
Na razie.
Dzięki, cześć.
Siema.
Siema.
Co sądzisz o Powstaniu Warszawskim?
Myślę, że była to dobra decyzja. Powstanie pokazało, że warto walczyć o ojczyznę.
Ich bohaterstwo było opłacalne?
Moim zdaniem tak, bo do dziś pamiętam ich czyny.
Jak obchodzisz Powstanie Warszawskie?
Co roku jeżdżę zapalić znicz do Warszawy. I byłem parę razy w Muzeum Powstania.
Dobra, to dzięki wielkie, na razie.
Dzień dobry, Zosiu. Czy słyszałeś o Powstaniu Warszawskim?
Tak, słyszałam.
A jak odbierasz jej uczestników?
Jestem wdzięczna moim przodkom, że teraz mogą żyć w wolnej Polsce i podziwiam ich poświęcenie.
Dziękuję Ci bardzo.
Jeszcze.
Dzień dobry, Paweł. Jesteś uczniem klasy szóstej, ale mimo to, czy słyszałeś o Powstaniu Warszawskim?
Tak.
Co to było za wydarzenie?
1 sierpnia o godzinie 17 w 1944 roku wybuchło Powstanie Warszawskie, które stało się jednym z ważniejszych wydarzeń nie tylko w historii Warszawy, ale też Polski.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dzień dobry, czy mogłabym przeprowadzić z Panią wywiad na temat Powstania Warszawskiego?
Tak, oczywiście.
Co sanitariusze nosili ze sobą podczas powstania?
Nosili ze sobą wiele rzeczy, ale między innymi były to bandaże, chusty trójkątne, nożyczki, agrafki, wata albo środki dezynfekcji. Tylko czasami nawet to nie starczyło.
Rozumiem. Czy było jakieś ustalone umundurowanie dla sanitariuszy?
Nie, nie było. Wszystkie fartuchy, czepki trzeba było zdobywać na własną rękę, a często tym jedynym umundurowaniem była opaska Czerwonego Krzyżu, no bo sanitariuszki też walczyły, póki nie była potrzeba pomocy.
A jak wyglądała ich praca?
Była bardzo niebezpieczna i stresująca, bo często działa się pod ostrzałem, no, czyli nie dość, że opatrują jedną osobę, to jeszcze musiały uważać, żeby samemu nie zostać trafione.
Ich praca była nieoceniana. Czy inni powstańcy zdawali sobie z tego sprawę?
Tak, zdawali. Zdarzały się czasami jakieś osoby, które uważały, że dziewczyny powinny siedzieć tylko przy kuchni polowej, ale tak, w większości były bardzo docenione.
Dziękuję za wywiad. A jak pan jako historyk ocenia taką inicjatywę jak BohaterON?
Uważam, że takie inicjatywy, szczególnie w szkole, są niezmiernie ważne. I dlaczego? Generalnie postrzegałem Powstanie Warszawskie jako taką wydarzenie historyczne, które generalnie mówimy, czy ono miało się odbyć, czy nie miało odbyć. Były plusy i minusy. Natomiast my w tym wszystkim właśnie często zapominamy jednak o tej takiej mikrohistorii, czyli o historii tych ludzi, którzy w tym powstaniu wzięli udział. Oni nie siedzieli wtedy tam za biurkiem i nie analizowali, czy to powstanie ma się odbyć, czy nie, jakie będą tego skutki polityczne, tylko ci ludzie, oni właśnie walczyli o swoją własną wolność. To było dla nich najważniejsze, że oni chcieli się uwolnić od tego okupanta, który wtedy zatruwał im każdy dzień z ich życia i oni w ten sposób chcieli po prostu osiągnąć ten cel, jakim była właśnie ich osobista wolność. Oni walczyli o swoją wolność i jest to niezmiernie ważne, aby tą ich pamięć kultywować, ponieważ ta ich wolność to również oznaczała w przyszłości wolność dla nas.
Dziękuję.
Dziękuję.
Wiersz z okresu Powstania Warszawskiego autorstwa Józefa Andrzeja Szczepańskiego pod tytułem Dziś idę walczyć, mamo. Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo jak tyle, tyle tysięcy poległo polskich żołnierzy. Za wolność naszą i sprawę ja w Polskę, mamo, tak strasznie wierzę i w świętość naszej sprawy. Dziś idę walczyć, mamo kochana, nie płacz, nie trzeba. Ciesz się jak ja. Serce mam w piersi rozkołotane, serce mi dziś tak cudnie gra. To jest tak strasznie dobrze mieć stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz, a potem zmierzyć i prać bez lęku za kraj, za honor nasz.
Na końcu dnia nie ma znaczenia, czy ktoś walczył z bronią w ręku, opatrywał rannych albo dostarczał wiadomości. Bez zaangażowania tych bohaterów to powstanie by się nie odbyło, straty byłyby większe, a rezultaty gorsze. Wszyscy mieli tyle samo do stracenia, co do zyskania, a jednak nie zawahali się, by walczyć o wolną Polskę.